Witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. W dzisiejszym vlogu będzie właśnie trochę sesji ciążowej. Udało nam się pójść i kilka zdjęć ująć. Nawet była Baba B i też się załapała. Naprawdę super było. Ja bardzo lubię takie zdjęcie. To jest dla mnie taki duży hit. Bardzo widzę dużo takich pozytywnych rzeczy. No i mogliśmy, jak mówię, wspólnie fajnie spędzić kilka godzin. Emma nam niestety <laughs> w przeciągu sesji zasnęła, bo akurat był ten czas jej drzemki, ale też okej. Naprawdę myślę, że zdjęcia wyjdą super. Jak jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie, to Was serdecznie tam zapraszam, bo tam będzie efekt wszystkich zdjęć, a też zobaczycie właśnie zdjęcia z Baba B i tak dalej. To serdecznie Was tam zapraszam. No i zaczynamy od takiego zwykłego vloga, gdzie zobaczycie nowe łóżeczko dziewczynek. Też jak macie pytanie, jeśli chodzi o to siniaki na moim brzuchu, to jest przez to, że ja codziennie muszę sobie robić zastrzyki z Kleksanem. I dlatego mam niestety takie siniaki. Dopiero zauważyłam wideo, że to jest jednak bardzo widoczne. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu. Jak zwykle teraz ostatnio witam się z wami z kuchni. No ale takie życie. No, dzisiaj rano wstaliśmy. Wczoraj wieczorem to posprzątaliśmy wszyscy wspólnie razem. Ula, Roman zostali, Bettina też pomogła. Co błyskawicznie wszystko ogarnęliśmy. Bardzo miła impreza była. Muszę wam powiedzieć, że znajomych mam cudnych. Każdy coś przyniósł. Mieliśmy tyle fanu, tyle jedzenia, przebierania były no też fantastyczne. Generalnie po prostu myślę, że impreza była hit. A dzisiaj rano wstaliśmy i mieliśmy sesję ciążową, co też trochę zostawiłam na ostatnią chwilę, trochę nie, bo z jednej strony trochę wcześniej, bo nie mam aż takiego dużego tego brzucha, a z drugiej strony zaraz się zaczną sesje świąteczne, co też będziemy chcieli mieć. No i pomyślałam, że będzie wtedy ciężko. No. Rozkłada like his tools i ten.
Toolman Roman is coming to the rescue.
Dosłownie 2 minuty.
The best movie ever.
Okej, zaczynamy od tego, że zdejmiemy to.
No i u dziewczynek w pokoju to są duże remonty, bym powiedziała. Jeszcze czekamy na kilka elementów, ale dzisiaj się wzięliśmy za łóżko. Było dla nas bardzo ważne, żeby już dziewczynki miały też miejsce trochę do bawienia. To Roman przyszedł ze swoimi narzędziami i zaczął właśnie ogarniać to łóżko. Powiem Wam szczerze, że to łóżko z domkiem to też bardzo szybko sprzedaliśmy. Szufladę dolną zostawiliśmy, bo stwierdziliśmy, że to jest super właśnie miejsce na wszystkie te zabawki dziewczynek, te pluszaki. Myślę, że tutaj nam się to sprawdzi, no ale zobaczymy, jak będziemy musieli to sprzedać, to też sprzedamy, to też jakby bez żadnego problemu. Chyba tutaj Baba B podziwia, bo Baba B nagrywa teraz, podziwia, <laughs> ile dziewczynek mają pluszaków. Ale tak jak Wam mówiłam, dla mnie bardzo ciężko jest pozbyć się tych pluszaków, szczególnie że mam ogromny sentyment do tego, ale no staram się raz na kwartał, raz na 4 miesiące oddawać zabawki. Normalnie nie sprzedaję, ale oddaję dla dzieciaków, którzy potrzebują, albo po prostu mamy też taką grupę w Józefowie, która też się sprawdza. Powiem Wam szczerze, że trochę mi przeszkadza, jak ludzie mówią, że dziewczynki mają dużo zabawek, bo co dużo mają, to jest książek. Jeśli chodzi o zabawki, to jak mówię, no staramy się wymieniać je bardzo często i jak się patrzę przy innych dzieciach, to myślę, że mają średnią ilość zabawek, no ale myślę, że to też u każdym w domu jest trochę inaczej, no i może mają trochę więcej niż inni, ale może też mają trochę mniej niż inne dzieci też, co wszystko się wyrówna. Wszystkie zabawki, które mają, to rzeczywiście się bawią, bo jak zauważam, że się z czymś nie bawią, to jak mówię, oddaję czy cokolwiek. Tutaj Roman znajduje różne skarby. No i jak mówię, zaczął rozbierać to wszystko i potem jak John się akurat, ja gotowałam obiad, John się bawił z dziewczynkami i potem John też przyszedł na górę i mu pomagał, żeby nie było, że on <laughs> nic nie robił w tym czasie. On się zajmował dzieciakami na dole z Ulą, i też bardzo dziękuję Bettinie i tacie i mamie za wsparcie i za pomoc, jeśli chodzi o to. Miałam nagrać, jak usiądziemy przy stole, ale <clears throat> ups, <laughs> chyba głodna była.
Nagrywasz, jak jeszcze siedzimy.
<laughs> Jakby jeszcze się liczy. Była cała pizza, ale już jest zjedzona sałatka, ten mój dressing, którą wam cały czas pokazuję, bardzo dobry.
Mommy,
No i wyjadamy resztki z wczorajszej imprezy.
Mommy, I already ate one.
You're done? Okay.
Emma, do you want a piece of cake?
Yes.
Okay, to jest tak.
Tutaj pokój dziecka <laughs> wygląda na razie tak, bo mamy meble, słuchajcie, mamy łóżko dla dziewczynek i dzisiaj Roman i John po obiedzie składają.
Down to the up.
Good luck.
To jest opakowanie numer 1 z 2.
Jeden z dwóch, a to jest dwa z dwóch.
2 z 2. Mhm.
A tutaj są rzeczy, które wróciły do nas po Emie.
A to jest bed. Mami, to jest bed.
To jest bed.
To i to i to.
Mhm.
Just to turn it up and down to.
To weźmiemy to tam.
No, brawo.
No.
Ale też chcesz, żeby John ci...
Weźmiemy tam.
No?
Tak będzie stało.
Oj. Tak. No tak.
Tak, tak będzie stało.
A what to tutaj, a what?
No.
Co jest?
Mhm.
To od cela. No bo leci się ten ała.
O, o. Tu to mamy coś.
A to to jest?
To też łóżeczko.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
A to Ida, a to Ema.
To Tylda, a to Ema. A tu jeszcze jest łóżeczko.
Co?
O, ho, ho. Oj, oj, oj.
A tu to jest?
Łóżeczko.
Aha.
Mhm.
Wiem.
I tu jest jeszcze to. O, o, o.
A co to jest?
Łóżeczko.
Oj, oj.
No.
Już?
Jeszcze nie. To możesz wziąć? Odstawimy teraz to.
Nie. To jest do popatrz.
Mhm.
Take nice.
Odstawimy tu.
Mami? Mami.
Yes. Wow, I think that goes on the bottom.
No, we have a hat.
It's a hat.
Yeah.
Tak, to jest ekstra do tej nogi.
Czapka. Super.
Move.
<laughs>
Haha. I see. I see.
You wanna see? But I...
Nauczysz się. Ale
Emma nie chce grać.
Halo, gramy.
gramy.
Cześć, niebieska karta.
Gili, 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 gili. Ja muszę dokarcić
To jest po mnie, ulew po mnie.
Uwaga, tutaj polecajka, jak chcecie fajny prezent właśnie dla sześciolatki, tak jak Matylda, to Uno jest super. Możemy grać w dzień w dzień, ona by po prostu w kółko grała. Są różne, jakby też można kupić Uno z różnymi postaciami i tak dalej i to jest super zabawa i z dziadkami, i z nami. Naprawdę gorąco polecam, bo super zabawa. How is it?
Put this this way.
Jeszcze raz!
No dawaj. No dawaj, tutaj. Siała mama.
Nie, nie chcesz? No to pokaż. Po Pucia i misia przychodzi tata. Tato! Wymyśliliśmy świetną zabawę. Ja jestem nurkiem, a Leoś wielorybem, opowiada Pucio i głośno kicha. A
Feet.
Psik! Słuchajcie, tak wygląda tydzień prania. Tu są ciemne rzeczy, tu jasne i ciemne. No ja się biorę za składanie. Dzieci oglądają film z babciami i John i tata pracują nad łóżkiem. Wow! Looks good, huh?
Mm-hmm.
What's wrong?
We're not done yet. <laughs>
<laughs> Okay, but it looks good. Słuchajcie, kolejny dzień, ale chciałam wam pokazać to łóżko, jak się prezentuje. Jeszcze nie pościeliliśmy łóżka, ale zaraz pościelę. No i czekamy na materace, bo no tak, taki był rozmiar dziewczynek <laughs> łóżek poprzednio. Czekamy na materace. Plan jest taki, że Matylda będzie spała tutaj na górze, Ema tutaj na dole. Fajna jest ta szuflada, bo naprawdę fajnie się mieści. Co też mi się podoba, że tutaj jest taki, wiecie, żeby utrzymać materac, żeby się nie zsuwał. To jest fajne. Wczoraj dziewczynki zasnęły. Tu Matylda, tu Ema, a ja po środku, bo akurat Johna nie ma w domu i nie wiem, jak Johna nie ma w domu, to jakoś wszystkie razem chcemy spać. Jeśli chodzi o złożenie, to chłopaki się pomylili. A mój tata i John się pomylili i zrobili like dół najpierw, górę najpierw, potem dopiero dół, czy coś takiego. No, ale moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. No i jest tutaj więcej miejsca. Jeszcze jest plan taki, żeby tutaj położyć taką bardzo fajną tapetę. Czekamy. Myślę, że do koniec grudnia trochę to potrwa, ale do końca grudnia już cały pokój tutaj będzie zorganizowany i fajnie to będzie wyglądać. A jedynie można do tego łóżka można domówić taką szufladę, która by była trochę bardziej dopasowana, ale jak mówię, nie byłam pewna, jak to będzie wyglądać. Jest też szansa, że kupię takie dwie osobne szuflady, czy takie pojemniki bardziej, ale future problem to nie jest na razie.
Na razie tego to nie robimy. Jak mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego łóżka. Ta rama jest też bardzo wysoka. Ich materac, dziewczynek materac będzie taki. I co mi się podoba właśnie, że to zabezpieczenie jest takie wysokie. Wiecie, o co chodzi, że no wiem, że tutaj Matylda na pewno nie wypadnie, bo tego się trochę obawialiśmy, jeśli chodzi o łóżko piętrowe. No i też tutaj planuję zrobić taki dla każdej dziewczynki tutaj. Matylda będzie miała też, albo myślę, że może półeczka czy cokolwiek, a żeby mogły tutaj sobie mieć swoje skarby, Ema tutaj swoje skarby. Tu jeszcze trochę pracy jest <laughs> związane z tym pokojem, ale już idziemy do przodu i jak mówię, dziewczynki są tak zadowolone, a jedyny problem jest taki, że Ema chce spać na górze. A Matyldy jest trochę obojętnie, no ale myślimy, że lepiej będzie, żeby Matylda jednak spała na górze. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale na razie super sprawa. Daliśmy to tutaj, ale to też się zmieni. No i też musieliśmy tutaj się pozbyć tych półek, bo to łóżko jest o wiele, jak widzicie, jest dłuższe po prostu, ale nie wiem, fajnie się to prezentuje, mi się to bardzo, bardzo podoba. Mam nadzieję, że łóżeczko Wam się podoba, nam się podoba <laughs> i dziewczynkom się to podoba i to jest najważniejsze. Jeśli chodzi o gdzie zamówiliśmy to łóżeczko, bo na pewno będą pytania, to podlinkuję poniżej. Też mam dla Was kod rabatowy o wartości 50 zł i kod jest edinos50, jakbyście coś tam zamawiali. I tutaj wszystko też podlinkuję poniżej i cała informacja będzie poniżej. I ważne jest to, że ten kod jest ważny dla pierwszych 20 osób, które z niego skorzystają. Też dam link do tego łóżka piętrowego i do samego sklepu i też mają fajne opcje, jeśli chodzi o meble dla dzieci. Jak akurat teraz szukacie, to może być fajna opcja. Dobra, kochani, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John i future baby <laughs> życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!